Mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy dziesięć minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M szesnaście.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych. Ta, jasne. Nielegalnych obcych. Co to było do chuj?
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Guld na nas liczy. Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, synu.
Integracja z nowym profilem D N A. Inicjacja. Przejęcie systemu.
System włączony.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z Cell. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Przejęcie systemu.
Co to było?
Wskaźnik ukrycia pokazuje poziom czujności wroga. Włączono maskowanie. Maskowanie zapewnia tymczasową niewidzialność i pozwala uniknąć wrogów lub przedostać się na ich tyły. Poruszanie się w trybie maskowania szybko wyczerpuje energię.
Chcę wiedzieć jedno. Dlaczego Lockhart tak zapalił się na tego gościa w kombinezonie? Jakbyśmy nie mieli innych spraw na głowie, co?
Włączono maskowanie.
Stary, ten kombinezon to chodzące zakażenie. I ten prorok lata po całym mieście z rozdziewanymi.
Włączono maskowanie.
Kurwa mać, może to właśnie on zapoczątkował całą epidemię.
Nie wiesz.
Prorok, słuchaj. Jestem na zewnątrz centrum ewakuacyjnego. Musisz się tu dostać. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Achieved with CryEngine three.